Jedno więzienie. Trzej więźniowie. Jeden chrząszcz. I 1 000 000 złotych do wygrania w dużym lotku. A nie to, nie to. Dobra, jeszcze raz. Jedno więzienie. Trzej więźniowie. Jeden chrząszcz. Uciekli z więzienia. Co ich czeka po drugiej stronie? Poznaj dalsze losy Zdziśka, brata Zdziśka i Wrzoda. Czeka ich jeszcze długa droga do prawdziwej wolności.